Siemaneczko! Z tej strony.
Werka, aferka.
Jak już pewnie wiecie, w grze 99 nocy w lesie rozpoczęło się wyjątkowe halloweenowe wydarzenie. Od teraz każda sobota aż do 2 listopada przyniesie zupełnie nową aktualizację z motywem Halloween. Na start mamy event cukierek albo psikus, w przyszłym tygodniu czeka nas ważenie magicznych eliksirów, a trzecia sobota wciąż skrywa mroczną tajemnicę. Kto wie, może pojawi się jakiś nowy potwór? Dodatkowo w lobby stoi strach na wróble, z którym możecie porozmawiać, a wtedy dostaniecie 3 cukierki. Za te cukierki można zdobywać dekoracje, skiny do zwierząt, a nawet nową klasę. I właśnie tę klasę chciałabym bardzo odblokować. A jak wpiszecie w tym miejscu kod Happy Halloween, to dostaniecie dodatkowo 10 cukierków. To co, Maciek, jesteś gotowy? Zaczynamy?
Tak, wskakuj, czekam na ciebie.
Dobra, biegnę i teleportujemy się. Czy tutaj będzie jeleń przebrany za jakiegoś wampira? Tak przynajmniej było taka ikonka wskazująca na to.
Mam taką nadzieję, że coś zmienią.
No mam nadzieję, no już widzę jakieś tutaj pajęczyny z pająkami są dodane i bardzo mnie to nie cieszy. Ciekawe, czy to są potwory, czy to jest tylko dekoracja? Aż idę to sprawdzić, ale wezmę moją gazolinę w razie czego, to je podpalę tutaj. Moment, ej. Nie, dobra, to jest dekoracja tylko, one się nie palą. Bez sensu zmarnowałam na was moją gazolinę, ale węgiel mam tutaj.
A widziałaś, jaką fajną fryzurkę sobie zrobiłem?
No, <laughs> widziałam! Ogólnie teraz w sobotę farbowałam Maćka i zrobiłam mu takie fioletowe włosy, więc on od razu sobie zmienił w Roblox też na fioletowe. Czekaj, dodamy tutaj wszystko do ogniska. Królicza stopka, nie? Klasycznie i skóra wilka nam będzie potrzebna. No i ta aktualizacja będzie polegała na tym, że będziemy musieli zbierać Maćku cukierki z domów. Ale nie wiem, czy to będą jakieś postacie w tych domach? To będą zwykłe te domki, co zawsze? Nie wiem.
Przekonamy się. Ale widziałaś w ogóle, ile dyni już się pojawia?
Ale to co, można je zbierać?
Wydaje mi się, że tak. I chyba nawet jeść od razu.
Można je zebrać i zjeść! No co ty gadasz? One tak nam były wtedy potrzebne do oswojenia tego mamuta, ale bez sensu. No znaczy nie, żebym się nie cieszyła, no bardzo się cieszę, bo to oszczędzi nam trochę tutaj gotowania, zupy obiad, zbierania mięsa. Kurczę, dawać mi tutaj króliczą stopkę, halo.
Mam jedną.
Jedną masz? Ej, tu wilk był, dobra, to ja palę wilka, pal się! Skóra wilka, jej, jej.
A dla siebie już masz też?
No nie mam króliczej stopki, ale mam skórę wilka.
Okej.
To w razie czego ty sobie po prostu odblokujesz. Czekaj, tutaj wyrzucę wszystkie śmieci. Nawet blachę jakąś znalazłam. Oj, co ja podniosłam? A dwie blachy miałam, okej. Mielimy. Nie wiem, czy coś dodali tutaj w tym stole rzemieślniczym? Nie, wszystko to samo jest. Coś przeczytałeś w ogóle jeszcze do tej aktualizacji?
Tak, z tego co przeczytałem, im więcej dni przeżyjemy, tym większa szansa jest na świeczkę.
Im więcej dni przeżyjemy, tym większa jest szansa na świeczkę. Dobra, bo ja też coś widziałam, że trzeba będzie zbierać świeczki, bo bez nich nie zapukamy do czyjegoś domu. Coś takiego będzie. Ale zaraz to wszystko wyjdzie w praniu. Na razie żadnych domów tutaj nie widzę, szczerze mówiąc.
Także na pewno pierwsze co też musimy zbudować łóżko, które nam doda dni.
A nie lepiej mapę, żeby na przykład na tej mapie, nie wiem, czy będą widoczne w ogóle te domki, Ale mapa by nam się na pewno na początku przydała, chociaż ona tylko 3 drewna kosztuje, to nie tak dużo. O, zaraz noc będzie, to zobaczymy, czy jeleń przyjdzie, czekaj. No nie mam króliczej stopki, no co to jest?
Mam już dla ciebie. Mam, wypadła właśnie.
Masz? No dobrze, to czekaj, idę sprawdzić, czy jest ten jeleń inny jakiś. No skoro są tutaj dekoracje halloweenowe, no to jeleń też fajnie, jakby był przebrany za jakiegoś duszka albo wampira, tak jak wyglądał. Jest! Zobacz, jest przebrany tutaj za wampira i zęby ma w końcu. Normalnie nie miał zębów. Stój, nie uciekaj, nie uciekaj! No i poszedł.
Ale ładnie go zrobili.
Ale w sumie nie dziwne, że wampir, no bo jeleń też się w ciągu dnia nie pokazuje, tylko w nocy, więc jest po części takim wampirem trochę.
Dobra, mamy mapę. Możesz zobaczyć, czy już coś widać.
Widzę, widzę, otwieram skrzynkę. Dobra siekiera, siekiera, siekiera. Czy coś widać na mapie? Widzę ciebie i mnie, i wróżkę.
Czyli na razie nic ciekawego.
Może te domki się pojawiają, jak bardziej rozszerzymy mapę, co? Ej, a w ogóle dynia jest podświetlona. Daje nam trochę światełka tutaj. Pal się. A! Mam drugą skórę wilka, Maciuś.
Super.
O, w końcu nastał dzień, będę coś widziała. Tam jakiś samolot rozbity. O, i kultystów mamy. Dobra, wyciągamy moją gazolinę. Nie padnę, nie padnę, ja nie padam. A w razie czego uratujesz mnie. Nie no dobra, wskrzeszę się w razie co. A, patrzcie! O nie, wilk! Ło! Dobra, żyję! Jakoś przeżyłam. To jest skrzynka. Ej, tu misiu jest na drzewie. Biedny misiu, zobaczcie, co oni z nim zrobili. O nie, a nie mam miejsca w torbie. Chodź Maciej, zobacz, gdzie ja jestem na mapie i przyjdź tutaj po misia.
Już patrzę.
O, dobra torba, już nie trzeba. Już spakuję misia sama. <laughs> Znalazłam chyba pierwszy domek.
A jest na mapie zaznaczone?
Wow.
O, jest!
Nie wiem, już patrzę.
Zobacz.
Jest? Moja postać mi zasłania. Czekaj, zapukamy, bo można zapukać. A, jeleń mnie goni! Szybko uciekamy, było napisane, że potrzebujemy tam świeczki. Czekaj, gdzie ten jeleń jest? Dobra, zaciął się tam. Zostawiam go. Ja uciekam w drugą stronę, to jakaś farma jest. Gazolin! O, dobra, otwieramy skrzynkę, bo jeleń się tam zaciął.
A zbudowałaś może to łóżko, czy nie?
Nie, nie zbudowałam, mam dobrą torbę. Ty już też masz?
Tak, tak.
A, no to nie biorę. Ale opona tutaj jest.
A, też mam kolejny domek.
Patrzę na mapie, a w tamtą stronę, okej, okej. Przydałoby się dziecko też uratować. <gasps> Jaka tu jest wielka dynia! A, bo tu jest kolejny domek, dlatego to jest... O, jak tu ładnie wygląda! I tu dwa domki koło siebie są, tylko nic nie widać, bo musiała latarkę odpalić. A, bez baterii, super. <laughs> Ale mam dwa domki koło siebie. A, goni mnie coś.
A few moments later.
Wow! O! Mam tutaj spota na dziecko. A, uciekamy, szybko palimy wilki.
No jak masz gazolinę, to ratuj od razu, to nam doda dni, więc szybciej można.
Tak, tak, ratuję, już mam. Już biorę klucz, idę. Ale najpierw skrzynka, skrzynka jest ważniejsza.
Gazolin! Idealnie! No chodź do tego wora, no. Przydasz nam się na pewno. Ej, dziecko ma inną piżamkę w ogóle! Zobacz, dziecko jest za klauna przebrane! Zobaczcie, jak super!
Boisz się klaunów?
Nie. Przynajmniej nigdy nie miałam takiego złego doświadczenia z klaunami. Napiszcie w komentarzu, czy boicie się klaunów.
Mam pierwszą świeczkę.
Świeczkę masz?
Tak, tak.
Gdzie znalazłeś?
Tutaj na wieży, gdzie byłaś chyba też. Tak mi się wydaje, że byłaś na tej wieży.
Oho, 774 metry w tamtą stronę. Ej, dobra, idziemy kolejnego dziecka szukać. To ja jeszcze nie miałam. Albo gdzieś mi wypadła i nie zauważyłam.
Mógłbym ci oddać świeczkę w sumie. Chodź.
A dobiegniemy do domku jakiegoś?
No myślę, że tak.
A poczekaj, a jak my nie będziemy pukać do drzwi, to nas jeleń nie zaatakuje?
Proszę.
Dobra, czekaj, do najbliższego domku jest chyba gdzieś tutaj, nie?
Zobaczymy.
O, już jeleń ryczy. Coś niezwykłego lata w górę. Czy to sowa? Nie, to UFO chyba, tak?
Tak, chyba tak.
Aleluja! Pierwszy raz mamy UFO w tej grze, niesamowite! Ile ja razy grałam, to z Klaudią tylko mi się UFO pojawiło.
Much, much, much later.
Dobra, mam tą świeczkę i co teraz? O! Dobra, odblokowałam i pukam. Ty też możesz, czy nie?
No, zaraz zobaczymy.
Uwaga, cukierek albo psikus. O nie, wilk! O nie! Dostałam psikusa i mi mapę zablokowało. Jestem dyniogłową werką aferką teraz, zobacz, nic nie widzę praktycznie.
Jak mapę zablokowało? O, już, poszło.
O! Dobra, już zniknęło. I cukierki mamy, super. A ty nie zdążyłeś zapukać. I co teraz?
Nie no, mam. Wróć w nocy. Chyba cały czas mogę zapukać.
A, no to dobrze, że ci nie przypadło tutaj. O, tutaj jest kolejna skrzynka, której jeszcze nie miałam pewnie. O, dawaj w kosza zagramy. Albo w zbijaka. Jesteś tutaj? Dawaj. <laughs> Nie trafiłam. Dobra, idę po skrzynkę.
Dużo dni nam dodało, więc jest większa szansa teraz na wypadnięcie świeczki.
Dobra siekiera. Masz już?
Mam.
Cmentarz mam tutaj. Ej, i tutaj jest górka, gdzie jest drugie dziecko. A! Dobra, uciekam. Palcie się! Ale wilków leci na mnie, co jest? Dobra, mi się cała gazolina skończy zaraz. O! Wszystkie pokonane? Tak szybko poszło? Minuta 33 jeszcze do nocy.
Dużo czasu.
Więc szybko, szybko dziecko ratujemy. Skrzynka kolejna. Zapraszam do wora. I skrzyneczka klasycznie. Włócznia. No to dobrze, że nie wzięłam tej włóczni wtedy od handlarza. Teraz mi wypadła. Czekajcie, gdzieś tu cmentarz. No właśnie, jest cmentarz tutaj, zobaczcie. Można w te nagrobki wejść? Może coś tu ukryte będzie. Węgiel, wentylator, ale chyba nie. No ale najważniejsza gazolin jest! To pewnie mój nagrobek będzie kiedyś, wiecie. <laughs> Jak na jakimś nagrobku będzie stała gazolina, to będę ja.
Kronika.
No co? Taka prawda.
Zaraz będzie można pójść do tego domku jeszcze raz.
O, dobra.
A ciekawe, czy ty możesz drugi raz zapukać kolejnej nocy.
Wiem, sprawdzę zaraz to, bo też jestem ciekawa. Wracam do bazy.
O, lawowa kraina.
O, lawowa kraina, no to tam dużo kultystów będzie. To jeżeli będziemy mieli zwiększoną tą szansę na zdobycie świeczki, będzie prościej na pewno. Właśnie się bałam, żeby nie było czasem tej zimowej krainy, powiem ci. Bo tam jest... O, będziemy atakowani dzisiaj wieczorem.
No ja tutaj poczekam chyba już te 10 sekund pod domkiem, żeby zapukać.
Okej, czyli zostawiasz mnie. No dobra, ja sobie to zapamiętam. A drugie dziecko jak jest przebrane? A gdzie ty do opony tutaj idziesz? Pokaż, jak ty wyglądasz. Ej, to chyba normalnie wygląda. To tylko ten jeden dzieciaczek. A nie, za marynarza jest przebrane. Chyba że to było za marynarza przebrane to dziecko.
O, mogę. Pukam, uwaga. Puk, puk.
Pukaj.
Co dostałem? Bandaż. O, bandaż i cukierki.
Czyli nie miałeś kary?
Nie.
Yeah. Jest jeleń, zobaczcie, jaki fajny. Ej, no czemu on ucieka przede mną? Ja taka straszna nie jestem.
Jestem i pomagam.
Dobra. Jest świeczka kolejna. To co, biegniemy szybko do kolejnego domku?
No chyba tak, no.
Szybko, w którą stronę? Tam biegniemy. Szybko, szybko. Mam domek. Tylko żeby wilków tu nie było, proszę. Dobra, jest, odblokowane. Pukamy szybko, pukaj też. Ojejku, jaki dziwny gościu, co jest?
A, mogę równocześnie.
I co mi dasz, panie? Aha. No super, przewrócił mnie. Ale nic takiego poważnego mi nie zrobił chyba. Czy spowolnił mnie?
Patrz, a ja dostałem kulę u nogi.
O, <laughs> zobacz, jak ty wyglądasz. Dobra, czekaj, szybko palę i... A! Żeby cię nie pokonali. Ciekawe, na ile to będziesz czasu miał.
Nie mogę skakać też.
Dawaj, ćwiczek na siłowni. <laughs> Obciążenie masz.
Ja to jeszcze tych ufoludów nigdy nie widziałem. Oni atakują nas?
Tak, niestety oni są wrogo do nas nastawieni. Skrzynkę mam kolejną. Pudełko Jest świeczka! Wypadła! W końcu, po takim czasie. Ja tylko węgiel wezmę, żeby nam się ognisko nie wypaliło i wracam do bazy i zaraz skoczymy sobie do kolejnego domku.
A, tutaj w tej kopalni, tak?
Tak.
Dobra.
Może im dalej do domku skoczymy, tym milsi będą dla nas ci NPC i nie będą nam kar dawać, co?
Może tak, a...
Ja wiem, powinniśmy pójść do tej wróżki od kwiatów i ona nie powinna nam zrobić psikusa, tak mi się wydaje.
Wróżki, zębuszki?
Puk, puk, cukierek albo psikus. Żebym ci tutaj domku nie spaliła moją gazoliną. Poproszę cukierki na pewno, ale bez kary. Tym razem bez kary, proszę. O! Mówiłam, że to będzie dobry wybór. Pełno pieniędzy dostałam. Nie, żebym używała tych pieniędzy.
Biegnę.
Dobra, mam 22 cukierki. To już niedługo i odblokujemy tą kolejną klasę, bo 30 potrzebne. No co jest?
O, to ja też mogę. O nie, zostałem zamieniony w worek.
Jaki worek? To ja jeszcze tego nie widzę. No a!
O, już nie.
Się...
Czyli po każdej interakcji z domkiem respią się wilki.
A, to dlatego. Czyli dlatego to utrudnienie też mieliśmy.
No, więc trzeba uważać, nie? Jak masz mało HP.
Two very boring minutes later.
Dawaj drewienko porąbiemy.
Dobra.
Kolejne łóżko zbudujemy. Bo rzeczywiście tych świeczek wypada więcej, jak mamy więcej dni.
Dobra, najedz się i lecimy dalej.
Pyk, pyk, pyk. Dynię sobie wezmę na wynos. I gdzie idziemy na lawową krainę? Nie, dziecko odblokować kolejne, tak? Poczekaj, tylko wtedy byśmy mapę musieli rozbudować na trzecie dziecko.
No możemy.
No.
Myślisz, że to jeszcze ten na łapie?
Tak, koniecznie tak. Dużo nam brakuje? No trochę brakuje.
Kurczę, bardzo dużo, no.
O nie, jeszcze lag zaczęło, no nie.
Oho.
Dobra, dawaj, dorzucaj. Mapa rozszerzona, to ja idę szybko po dziecko, przynajmniej poszukać tego dzieciaka. Masz jakąś tą świeczkę czy coś?
Nie, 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 już nic nie mam na razie.
951 metrów w tamtą stronę. Ja się nocy nie boję, idę. Gdzieś tutaj powinna być ta górka. Jest chyba, mam. Mam. To moment.
Gonią cię wilki, uważaj, za tobą.
A tam wilki zaraz niedźwiedzie zaczną. <laughs> Nie wiem, co gorsze. Oj, oj, oj. <gasps> Padać, padać. A, zacięłam się na drzewie się zacięłam niedobrze. <laughs> No nieźle. Dawaj, Maciek, żyj, żyj!
No widzisz, ile mnie goni? 5?
Dawaj, żyj, musimy cukierki jeszcze pozbierać. Żyj. Jeszcze jeleń cię goni, uciekaj, uciekaj.
Jelenia to już nie widziałem w sumie.
O nie.